Szanowni Państwo, dwudziestego szóstego maja odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego. Bardzo Państwa namawiam przede wszystkim, abyście poszli do wyborów, abyście poparli tych, dla których wartości europejskie i cywilizacja zachodnia są wielką wartością, bo o te wartości walczyło pokolenie Polaków, wielu siedziało w więzieniach. Wiem, że wielu z Państwa zastanawia się, co tak naprawdę ta Unia znaczy dla nas, więc już Państwu mówię. Obniżenie opłat za rozmowy międzynarodowe, obniżenie roamingu, obniżenie opłaty za es em esy wy-, wysyłane do krajów Unii Europejskiej to właśnie nasza decyzja i praca nas, e, europosłów. To każda inwestycja, która była realizowana, e, w Brzozowie czy powiecie brzozowskim, to są środki Unii Europejskiej. Prawa pasażerów pa-, e, kolei, to również decyzja, e, Parlamentu Europejskiego, aby chronić właśnie podróżujących, dla, kiedy, e, pociągi się zbyt długo spóźnią. Walka o zdrowie, zwłaszcza w zakresie walki z nowotworami, e, to znowu działania Unii Europejskiej, które zwraca uwagę na ten problem, a wręcz w tej ka-, kadencji nowej będziemy walczyli o dodatkowe środki dla Polski na ten, e, cel. Likwidacja plastiku, walka z zanieczyszczeniem powietrza, które ma wpływ na nasze zdrowie i życie. To również decyzja Parlamentu Europejskiego i wiele, wiele innych. Ja mogę o sobie powiedzieć, proszę Państwa, bo współpraca z gminą Brzozów czy powiatem brzozowskim zaowocowała tym, że sześcioro stażystów po miesiącu było u mnie w Parlamencie Europejskim. Każdy z nich otrzymał ode mnie tysiąc euro, aby móc żyć w Brukseli i czuć tą atmosferę i pracę e, europosła. To również współpraca ze szkołami, to lekcje europejskie, to spotkania w Brukseli dla różnych grup, które z terenu Brzozowa i powiatu brzozowskiego właśnie na moje zaproszenie, e, były w Brukseli. To wiele akcji, które miały miejsce, jak chociażby, e, Mamo, Tato, zbadaj się, Laurka, w której brały udział przedszkola z terenu Brzozowa i powiatu, to Łukacijewska Cup, któ-, czyli rozgrywki piłkarskie, które sponsorowałam i z których też brali, e, udział, e, młodzi ludzie z terenu, e, powiatu i Brzozowa i wiele, wiele różnych działań. Już nie mówię o tym, proszę Państwa, że wtedy, kiedy trzeba było wesprzeć Brzozów w staraniu się o środki, czy to na Dom Kultury, czy na remont płyty i ratusza, czy w końcu na najlepsze wyposażenie dla diagnostyki raka w Szpitalu Brzozowskim, ja byłam obecna, wspierałam, działałam, pomagałam i udawało się. Dzisiaj to ja, proszę Państwa, o głos zawsze byłam, wtedy kiedy Brzozów i powiat mnie potrzebował. Dzisiaj ja będę wdzięczna za Państwa głos. Wybierzmy tych, którzy znają tą pracę w Brukseli, bo Zaraz po wyborach zaczną się ważne sprawy dla Polski, a ja z podniesioną głową mogę Państwu powiedzieć, że walka o podkarpackie interesy i o polskie była moim priorytetem i z wieloma, z wieloma sukcesami zakończyłam tą kadencję. Pozdrawiam gorąco i proszę o Twój głos. Elżbieta Łukacijewska, lista numer trzy, pozycja numer dziesięć.